Dzień dobry, dzisiaj zrobię ponownie chleb y, twarogowy z orzechami i ziarnami, ten niskowęglowodanowy. Y, jak już widzieliście wcześniej, robiłam y, z pół porcji, dzisiaj zrobię z całej porcji i zamiast pestek dyni dodam ziarna słonecznika, bo jakoś pestki dyni mi nie leżą. Dobra, rozpoczynamy gotowanie. Rozgrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni, wykładamy blachę papierem, dodajemy sto gram płatków owsianych. Dalej sto siedemdziesiąt gram otrębów owsianych. Zabrakło mi, muszę iść po następną porcję. Już jestem, dosypuję. pięćdziesiąt. Dalej pięćset gram twarogu pokrojonego na kawałki. Jest trochę ponad. piętnaście gram proszku do pieczenia. Dalej trzy jajka. Dalej trzydzieści gram siemienia lnianego. trzydzieści gram pestek dyni. Tu właśnie dodam ziarna słonecznika. Ja mam akurat takie jakieś prażone ziarna. Będą lepiej smakować. pięćdziesiąt gram orzechów laskowych. A, bo wcześniej też dodałam włoskich, nie miałam laskowych. Jedną łyżeczkę soli. Dalej zakładamy pokrywę z miarką i ustawiamy obroty na start. Półtorej minuty wyrabiania. Klikamy dalej. Na tym etapie tak jest niezbyt przemieszane to ciasto, dlatego trzeba przemieszać kopystką. I pamiętamy, że kopystką kręcimy zgodnie z ruchem zegara, bo gdzieś tam się nacięłam na... Panie narzekały, że mają pocięte kopystki. Także, drogie panie, zawsze zgodnie z ruchem wskazówek zegara, nigdy na odwrót, bo wtedy nam się kopystka za-, y, zablokuje i rzeczywiście można ją podziurawić. Ciasto jest takie dosyć zbite. Musiałam wcześniej też troszeczkę pomóc kopystką, bo Ciężko coś to szło, ale no mówię, że ciasto jest tak bardzo zbite, taka glina. Przemieszane. Wkładamy z powrotem. Zakładamy pokrywę z miarką i ponowne mieszanie półtorej minuty. I ciasto już jest rozmieszane. Także moje drogie panie, wracając do użytkowania kopystki, jeżeli y, używamy jej zgodnie z przeznaczeniem, naprawdę nic się z kopystką nie powinno stać. Tak jak już mówiłam, zgodnie z ruchem zegara, czyli w prawą stronę, nie poharatamy je, jej też podczas pracy Thermomixa, ponieważ ona ma blokadę i nie dojdzie nam do noży. Także pilnujmy się tego, a kopystka posłuży nam naprawdę wiele, wiele lat. Wyjmuję teraz ciasto na mój chleb. Zaraz z niego uformuję bochenek. Pokażę Wam jeszcze raz. Zobaczcie, w tę stronę jak kręcimy, ładnie wszystko wybieramy kopystką. Jeśli cofniemy się, kopystka może nam się zablokować między noże i wtedy powstają dziury. Dlatego nie róbmy tego. Kręcimy w prawą stronę zgodnie ze wskazówkami zegara. Zobaczcie, ładnie wszystko można wyciągnąć. Mój bochen uformowany, teraz na pięćdziesiąt stopni, na pięćdziesiąt minut sto osiemdziesiąt stopni do piekarnika.